Nasza pani menadżer przed 2 laty zaprosiła mnie na takie szkolenie, na którym się dzisiaj znajdujemy i tak zostałam.
A najlepszy moment w firmie?
Najlepszy, oj, to ciężko powiedzieć, bo takich momentów jest naprawdę wiele i jeden trudno wybrać.
Uwielbiam tych ludzi, którzy tutaj są. Rewelacyjnie mi się z nimi współpracuje, rewelacyjnie spędza mi się z nimi czas. Można się dużo nauczyć o samym sobie, o innych, naprawdę stać się z każdym dniem coraz lepszym.
Szkolenia, przede wszystkim szkolenia. To jest najlepszy moment, ponieważ dostajemy mnóstwo informacji, mnóstwo energii, mnóstwo, powiedzmy sobie szczerze, dróg otwarcia. Takich dróg, których nie widać na co dzień. One pokazują, że jest tam światełko w tunelu, które nas prowadzi do celu.
Bardzo fajna atmosfera, że można zarabiać fajne pieniądze i że sami dysponujemy swoim czasem, tak? Czyli nie mamy szefa nad sobą, oprócz Marka, który tutaj ciągle nam szefuje. <laughs>
Walczymy, cały czas walczymy każdego dnia o nasz sukces, bo sukces nie przychodzi łatwo, trzeba naprawdę o niego zawalczyć.
Atmosfera, którą mamy w firmie, pokazuje, że jesteśmy ludźmi nastawionymi na rozwój osobisty i rozwój grupy, bo przecież o to chodzi. Kiedy grupa będzie silna, to będziemy mogli tworzyć więcej i dawać więcej.
Myślę, że dla każdego początkującego jest chyba ważne to, jak poczuje, że można to rzeczywiście zarobić, nie? <laughs> Jak to poczuje po kieszeni, no to wtedy jakoś tak pozytywnie się do tego ustawia. No ale tutaj ten cały system szkoleń w tym Capitolu, który jest, Znakomicie nas do tego przygotowuje.
Dla mnie największym sukcesem są sukcesy moich współpracowników. Czyli na przykład moja współpracowniczka Agata, która dzisiaj będzie odbierała swoje nagrody. I takich współpracowników było już więcej, więc każde ich wyjście na środek sceny i odbieranie nagród dla mnie to jest największy sukces.
Osiągnięcie pierwszego sukcesu 100 punktów i egzamin KNF-u był takim momentem dla mnie przełomowym.
Wiele osób do mnie podchodzi i zadaje pytania. Jak długo jesteś w Capitolu? Co tutaj robisz? Jak to wygląda? Dlaczego się tu znalazłaś? Słuchajcie, to jest ciekawość. Ja w Capitolu też znalazłam się właśnie przez ciekawość.
A trzy podmioty, które w jakiś sposób charakteryzują to, co się tutaj dzieje.
Szykownie, dostojnie i skowyrnie.
<laughs> Rewelacja. A jeśli chodzi o ścieżkę zawodową, drogę zawodową, do czego dążymy?
No Mount Everest najwyżej, nie?
A ta wolność finansowa, jak się na to przekłada?
Bardzo dobrze.
Czyli?
Czyli szykownie.
Myślę, że to wszystko, o czym Pani mówi i te pytania, które Pani zadaje, co sprawiło, że jesteśmy w Capitolu, jakie daje Capitol możliwości, to dzisiaj, właśnie dzisiaj tego dnia pokażemy na tym szkoleniu. Jest to wyjątkowe szkolenie, bo jest to szkolenie pierwsze takie, które organizujemy tak duże, MegaSK.
A jak godzicie życie prywatne z pracą?
Ja powiem krótko, rabarbar z wiewiórką. Ci wtajemniczeni zrozumieją. Ja to godzę, pracuję z żoną. Syn jeszcze nie wie, za chwilę będzie pracował 3 latka.
Czyli, drodzy Państwo, jakbyście zaprosili,
Panowie, jesteśmy panami.
ale nie.
Cięcie!